Pan Jezus, ból jest narzędziem oczyszczania. Dlatego jest i jest wielką łaską i darem miłości. Widzenie Boże, widzenie w prawdzie jest inne niż widzenie ludzkie w ocenie świata. Często jest odwrotnie. Cierpienie, prześladowanie, niesprawiedliwość oddane mi mają ogromną wartość ubogacającą duszę. Są najdoskonalszym pokarmem jej rozwoju. To jest ten dar, którym kochający Ojciec obdarowuje w szczególny sposób swych wybranych, bo chce ich uświęcić i mieć blisko siebie. Powodzenie i to, co jest sukcesem w oczach ludzkich, jest niebezpieczne. Może przynieść i zazwyczaj przynosi cofanie się rozwoju duszy, bo rodzi pychę i próżność, a także wzrost egoizmu. Wiele trzeba w życiu wycierpieć, aby dojść do takiej świętości, której uznanie i podziw ludzi już nie zagrażają. Jeśli daję komuś łaski widoczne dla ludzi i budzące podziw i miłość, aby go uchronić, muszę mu dawać także cierpienie. Cierpienie nie jest ani karą, ani złem. Jest znakiem mojej szczególnej miłości i powołania do bliskości ze mną. Cieszyć się trzeba cierpieniem, bo oczyszcza i ubogaca, i czujnym wy być wobec uznania i zadowolenia, aby nie niszczyły duszy.
Dlatego maluczcy i cierpiący mają otwartą bramę do mojego królestwa radości, a podziwiani przez innych i zadowoleni z siebie często nie mogą przekroczyć progu tej bramy i ich zadowolenie kończy się naprawdę straszną rozpaczą. Każdy więc, kto oddaje swe życie mojej miłości, otrzymuje ode mnie zabezpieczenie, którym jest oścień. On jest busolą i zaworem bezpieczeństwa przed pokazywaniem siebie bardziej niż mnie w sobie. Chroni przed odejściem w nicość od wszystkiego, bo ja jestem wszystkim, a człowiek niczym.